Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jedziemy dalej z elektryką, także zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, troszkę już zrobiłem, e, z-, jeśli chodzi o rozkładanie przewodów. E, chciałem troszkę rozeznanie zrobić, więc sobie tak powolutku tutaj pracowałem, naprawdę powolutku, <laughs> bo tu dużo myślenia, e, jak te przewody rozkładać, jakie, które, którędy. E, no, ale mogę Wam teraz pokazać, jak to wygląda. Przejdę może do pomieszczenia gospodarczego, czyli serca naszego domu. Jeśli chodzi o instalację elektryczną, no i tutaj będzie ta szafa, ona będzie praktycznie od dołu do góry. Znaczy tu odtąd, tu gdzie są linie, tak? O, odtąd się zacznie.
I praktycznie do samej góry. Tu widzicie, że kable już wychodzą fajnie. To było w sumie pierwsze pomieszczenie, jakie zrobiłem, bo tu miałem najbliżej i się uczyłem przymocowywać przewody do ściany. No jak tu możecie zauważyć, to nie jest, nie schodzi z góry, tylko idzie od boku. Ale idzie od boku, dlatego, że tu jest rozdzielnica i dlatego, że tam będą wisiały różne sprzęty, jak odkurzacz centralny, wentylacja mechaniczna będzie wisiała, a tu będzie pompa ciepła, która też tam swoje miejsce zajmie, więc ja tu zrobiłem po prostu od boku yy, i tyle. Będzie dokumentacja zdjęciowa, więc będzie chyba w porządku. No i tak jak widzicie, tak prowadziłem te przewody. Tutaj już mam yy, doprowadzone i o yy, zdjętą mam izolację. Ja izolację zdejmuję yy, od razu przed włożeniem. Jeszcze przed włożeniem zdejmuję izolację, tak żeby wprowadzić przewód, żeby on miał tylko troszkę tej izolacji. Także to tak wygląda. I od razu sobie zaślepiam te gniazda, które, yy, które już jakby temat z nimi jest zakończony. I gniazda jeszcze nie są połączone, więc tutaj, aha, tutaj yy, akurat idzie przewód do tego gniazda, yy, ale normalnie to nie łączę tych gniazd. Yy, także to na to przyjdzie pora później. O, tak jak tutaj, pusto, tak? Bo, bo prąd tylko poszedł do tego. No ale jakby wiem, że, że ma iść dalej, więc, yy, więc tam kiedyś to połączę, prawda? Yy, jest tu sporo tych obwodów. Yy, I przewód tutaj akurat nie dostałem takiego yy, pięć razy pięć razy cztery? Nie. Tak, pięć razy cztery do pompy ciepła. Akurat nie dostałem takiego płaskiego, więc musiałem tutaj bruzdować. To tak jak widzicie wyszło. No spoko jest ogólnie wybruzdowane. I całkiem fajnie to wygląda. Tutaj podkute. Tutaj tylko nie podkułem. Ale to może jeszcze coś się uda zrobić z tym. I, a tutaj już mam podkute i starałem się podkuwać narożniki, żeby, żeby troszkę ten przewód tam wchodził w ten narożnik. No, także tak to wygląda właśnie. No to tak wyszło jak wyszło w sumie w tym pomieszczeniu, prawda? Bo tu może też się dało jakoś sensowniej ten przewód. Może tak powinien iść w sumie, a nie środkiem, tak? Tutaj w tą i wtedy dalej. No ale ja tak zrobiłem. No trudno. <laughs> To widzę już sam, że może, może można było inaczej to zrobić. Ale to tam, o. Widzicie, jak ładnie jest, jak od razu się tutaj em, Przed włożeniem zdejmiecie izolację, to bardzo ładnie można to wszystko wymierzyć. A jak chcecie ściągać izolację w środku, to już nie będzie tak łatwo, bo znaczy da się, ale nie dojedziecie tak do samego końca, yy, do, do wejścia do tego tutaj, nie, doj-, nie dojedziecie nożem aż tam. O, tak, takie bajery. To jeśli chodzi o pomieszczenie yy, gospodarcze. No i tutaj przewody jakby do rozdzielnicy schodzą z dwóch stron, z prawej i z lewej od góry. Tu mam do łazienki, więc bezpośrednio się przykułem. I tam macie taką dużą wiązkę już. Yy, już nie pamiętam, kilkanaście przewodów, które to też mogłem trochę inaczej poprowadzić, ale już tak zostanie. Yy, tutaj dotąd yy, chyba będzie widać, o widać. Także one wychodzą sobie tutaj i idą, idą przez ścianę, a część idzie na drugą stronę. I dlaczego tak tutaj jest tak dziwnie zrobione? No dlatego, że nie, nie, zdąży, nie miałem czasu pomyśleć o tym i pierwszy raz to robiłem, więc tu troszkę eksperymentowałem. Tutaj jest, idzie dziesięć centymetrów tylko nad sufitem, a nie piętnaście, tak jak jest tam na tych różnych rysunkach, jak prowadzić przewody. Ale to dlatego, że tu jest bardzo dużo przewodów i bałem się, że się nie zmieszczę. Więc tu idzie dziesięć centymetrów i tu idzie już, yy, tutaj zostało obniżone na piętnaście. I to jest ta bruzda, którą robiłem wcześniej, więc część przewodów idzie w bruździe, yy, a część przewodów już idzie na murze normalnie, jakby na wierzchu. Yy, no, ale to równo jest zrobione, więc od lasera robiłem, yy, więc to fajnie wygląda ogólnie. Tu mam taką mijankę. Mijankę, no bo oczywiście zapomniałem jednego przewodu puścić. <laughs> I to też mam mijankę, bo, no bo też zapomniałem. Ale wszystko jest podkute i jest na równo z murem zrobione, więc jest ładnie. Tak. Schodzę z góry do pierwszego gniazda i ciągnę dołem, aż się skończy obwód yy, danego, tutaj dany obwód, tak? Więc jakby tam sobie już zjechałem na dół, to tutaj już zjeżdżam do samego końca i, i jadę do samego końca. Tutaj mamy na zewnątrz wystawione i zabezpieczone z drugiej strony. Może od razu, od razu pokażę. O, tu mam zabezpieczone. Także no nawet nie widać. Jest zabezpieczone, także będzie w porządku. Dobra.
No i takie, tak to rozumiecie, to wygląda. Tu nad nadprożem, znaczy po nadprożu prowadzone, ale to nie problem żaden, bo jedno, że żadnych zasłon nie będziemy mieć prawdopodobnie, a jeśli już, to będą wyjeżdżały z sufitu, więc i tak nie będziemy tutaj żadnego karnisza wieszać. I, i tyle z takiego tematu. Tutaj tak samo też musiałem akurat poprowadzić, ominąć ten jeden, jedną puszkę, więc to tak wygląda, jak wygląda. Ale chyba jest tak w miarę poprawnie. Chętnie się posłucham, poczytam w komentarzach, co o tym sądzicie, bo ja to pierwszy raz robię. I tyle, co widziałem tam w internetach, coś oglądałem. I tutaj to może być taki błąd w sumie, chyba tak czytałem, bo, bo u mnie te przewody idą po ścianie tam, wchodzą tutaj, o, idzie tak, tak i tam idzie u góry, wchodzi oświetlenie. I tutaj będzie na lampkę wiszącą, taką lampkę nocną, która będzie sobie wisiała. Tam też. No i tutaj zrobiłem, pociągnąłem, wyszedłem jakby ze ściany na sufit, żeby doprowadzić oświetlenie do główne, do sypialni i do garderoby. A z tego, co czytałem, to chyba się nie robi tak, żeby ze ściany na sufit szło, tylko właśnie jak już zejdzie na ścianę, to powinno iść po ścianie, a, yy, a jak ma iść sufitem, to powinno od początku chyba sufitem iść. No ale ja tak zrobiłem, bo dla mnie to trochę mniej rurek idzie i trochę łatwiej mi to pociągnąć już w ten sposób. Także tutaj tak samo mam, że idzie ścianą i wchodzi na sufit jakby, tak? Za sufit i idzie sobie nad sufitem do miejsca docelowego. No nie wiem. Ja tak już robię, mi się to podoba, wydaje mi się, że to jest w porządku. Najważniejsza to chyba dokumentacja zdjęciowa, żeby się w tym kiedyś odnaleźć. Dobra. Aha. I co tu jeszcze? No i pierwsze miałem takie przeciąganie właśnie. Robiłem to nad łazienką, bo tu jest temat taki, że nad łazienką to nie można. Znaczy nie można po ścianie z prysznicem ciągnąć, tak? A tutaj będzie wanna, czy tam po ścianie z wanną. To akurat wanna będzie, więc trzeba to górą przepuścić w rurkach. No i tutaj mam taką rurkę czterdzieści siedem i ją tam spokojnie, tam sześć przewodów takich, takich przeszło, z czego dwa są cztery razy jeden i pół. Raz, dwa, trzy nawet. Trzy razy są po cztery razy jeden i pół. Więc to spokojnie można przeciągnąć te przewody. No i one tu schodzą na mur, schodzą i yy, no i sobie tak idą ładnie. Tutaj tak jak widzicie.
Tu też mam tylko trzy gniazda, z czego prąd jest doprowadzony do jednego. Tak. Ładnie tam jest ta izolacja zdjęta. No a tutaj nie ma, bo to już jakby będę wiedział, że mam tutaj dorobić <clears throat> połączenia. Tu będą przewody e, sieci domowej, lokalnej, więc jeszcze tutaj nic nie robiłem. Nie są zaślepione. Z żaluzją i z dwoma żaluzjami i z zasilaniem. To akurat to gniazdko jest takie odosobnione, więc musiałem polecieć i wrócić od niego. Więc tak średnio. No ale tu wchodzą o cztery razy jeden i pół. Chyba będzie widać coś. cztery razy jeden i pół, które sobie wyjdzie tam. No i jestem w jadalni już w sumie. Także mam, doszedłem już do jadalni. I teraz będę robił dalej. Tak chciałem wam właśnie pokazać, jak ja to zrobiłem, żeby, żebyście widzieli, o co chodzi tutaj w tej mojej instalacji. No i chyba tak z grubsza tyle. Tutaj mówię, jeszcze tu mogłem inaczej, troszkę nie pomyślałem, poleciałem. Najpierw tutaj się cieszyłem, że zrobię sobie <laughs> blisko to wszystko, i, a potem będę się zajmował tymi dalszymi pomieszczeniami. No i troszkę odwrotnie to zrobiłem, bo najpierw powinienem zrobić te najdalsze połączenia na, z odpowiedniej strony, a jakby na daną stronę, czyli najpierw powinienem wypuścić przewody do sypialni, a, na, a potem się zająć tutaj tymi przewodami. No ale troszkę się cykałem, bo był pierwszy raz to robię. Więc normalnie to bym nie kuł tutaj. Tak, nie miałbym takiej dużej wiązki, tylko bym sobie <clears throat> zamiast tych przewodów to bym sobie puścił tu i wszedł do sypialni tędy, przez tą ścianę i już bym był w sypialni od razu. Tak, a nie, że, że tutaj taka wiązka poszła. Bo później bym miał więcej miejsca, żeby tutaj na te, na te ściany rozprowadzić prąd do tamtych pomieszczeń. Ale teraz tak już nie zrobię i <clears throat> będę przepuszczał górą tutaj cyk, po wiązarze pójdą w rurkach przewody na tamtą stronę. Także, no widzicie, pierwszy raz robię tak. Przewody mam pogrupowane, podpisane. To tak jak w rurce puszczam, to tak samo grupuję i naklejam. Czekajcie, o. I naklejam sobie taśmę izolacyjną i podpisuję.
Także to fajnie, fajnie to wygląda. Gabinet, gabinet. Odpowiednio podpisane, tak? Jadalnia, żaluzja prawa, jadalnia, żaluzja lewa i jadalnia gniazda. Także staram się, żeby przewody szły albo z lewej, albo z prawej, bo gdzieś tutaj będą te złączki takie szynowe, gdzieś na środku rozdzielnicy, powyżej będzie automatyka, o której powiem wam w jednym z kolejnych odcinków. Także jak chcecie troszkę więcej o automatyce posłuchać, to zapraszam do śledzenia. I będzie złączki Wago, automatyka i złączki L S A, tak one się nazywają, łączówki L S A z instalacji jakby z, z przewodu, ze skrętki, która przyjdzie od łączników i one będą, te skrętki wchodziły środkiem, także żeby się nie, żeby po prostu z dala o, zarówno od lewej, jak i prawej strony tych przewodów, więc to będzie schodziło sobie środkiem. W dolnej części będą bezpieczniki, zabezpieczenia, tak, zabezpieczenia i, i zasilanie tutaj od dołu jakoś przyjdzie. Jeszcze muszę wykuć na, na ten przewód cztery razy szesnaście. Także taki mam plan. No wydaje mi się całkiem sensowny. Dobra. O. No i tak to się prezentuje póki co u góry. Także już mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście źródeł światła. Także ekstra. No i dobra, także to chyba będzie taki odcinek podsumowujący, co ja robiłem. A w kolejnym odcinku już będę, będę pokazywał, jak pracuję z tym, jak to wygląda to rozkładanie kabli w moim wykonaniu. Także zapraszam.